Prawdopodobnie nazwa BUDMA kojarzy Ci się wyłącznie z targami budowlanymi, poznańskimi targami budowlanymi i słusznie. Tymczasem na początku lutego, w dniach trzeciego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego odbędzie się premierowa edycja BUDMA Interior Design, wydarzenia, które będzie poświęcone projektowaniu przestrzeni HoReCa, projektowaniu przestrzeni biurowych, rewitalizacji wnętrz, ale też neuroarchitekturze, czyli nauce łączącej wiedzę z dziedziny neurobiologii, architektury i psychologii. Zza kulis wiem, że będzie tam wiele ciekawych osobistości. Prowadzeniem scen, moderowaniem rozmów zajmie się niezastąpiona i fantastyczna Justyna Siejka, a ja, Rafał Hampel, twórca podcastu Spokojnie o wnętrzach dla marki Internity Home, będę miał przyjemność stanąć u jej boku. Zapisz sobie tę datę, trzeciego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego i do zobaczenia!